Witajcie serdecznie na kanale kolekcjonera. Zobaczcie, dzisiaj moneta 5 zł okolicznościowa 11, ostatnia, która wyszła, oczywiście w maju i w grudniu wychodzą następne tego roku. Tutaj mamy Kopiec Wyzwolenia. Nakład 1 200 000 sztuk. Cena 8-9 zł, internet podobnie. Zobaczmy sobie drugą stronę monety. I słuchajcie, Rzeczpospolita Polska, nominał pod orłem, nietypowo jak zawsze w okolicznościówce, 2019 rok. Druga moneta, która wyszła w tym roku, oczywiście dwie wychodzą w roku. <clears throat> Ja bym tylko miał taką nadzieję, że NBP na przykład zrobiłoby trzy takie monety, z czego jedna miałaby nakład 300 tysięcy, 500 tysięcy, żeby trochę podnieść zainteresowanie numizmatyką. Zobaczmy jeszcze broszureczki. Broszurka NBP, odkryj Polskę, Kopiec Wyzwolenia. W środku istotne dane. Dajecie sobie stop klatkę i możecie czytać. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Już w maju wychodzi kolejna moneta. Mam nadzieję, że Wam ją zaprezentuję. Trzymcie się, hej!